On nas wskrzesi do życia. Rozważania siostry Gertrudy Bociąg, misjonarki krwi Chrystusa. Czyta Aleksandra Mieczyńska. Zapraszają Edycja Świętego Pawła, Radio Jasna Góra, portal niedziela.pl i Radio Fiat.
Piąty tydzień Wielkiego Postu. Poniedziałek. Ja nie jestem winny jej krwi, zawołał Daniel, kiedy prowadzono niewinnie oskarżoną Zuzannę na śmierć. Ci, którzy tam byli, zreflektowali się. Dokonano sprawiedliwego sądu i Zuzanna została ocalona. Dzisiejsza Ewangelia opowiada o ocaleniu przez Jezusa przyłapanej na cudzołóstwie kobiety. Nikt jej nie potępił, kiedy ludzie zobaczyli prawdę swoich serc. Ten z was, kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. Nie ponoszę winy za tę krew. To wasza sprawa, powiedział Piłat, myjąc ręce wobec krzyczącego, domagającego się śmierci Jezusa tłumu. I skazał go na ukrzyżowanie, jak sobie życzyli. Święty Jan cytuje nową pieśń o Jezusie usłyszaną w niebie. Bo zostałeś zabity i swoją krwią nabyłeś Bogu ludzi z każdego plemienia, języka, ludu i narodu. Za wielką cenę nabył mnie Bóg dla siebie. Czy mogę to zmarnować?
On nas wskrzesi do życia. Rozważania siostry Gertrudy Bociąg, misjonarki krwi Chrystusa.